Panie.
Teraz muzykę, muzykę jeszcze.
No nic, będę za wami.
See you again.
See you again.
Panowie i panie. To był piękny czas.
To był wspaniały czas.
Wspaniały czas. Cieszę się, że mogliśmy razem spędzać każdy wieczór.
Bawiliśmy się wspólnie.
Przeruchaliśmy tą grę tak, że już jak ją wyciskamy, to już nic nie leci nawet. Graliśmy też w Codenames w wiele gier, ale jutro nowy rozdział. Mam nadzieję, że z większością was zobaczę się jutro na GTA. Nie jako wasze niki, ale jako postacie. Mam nadzieję, że będziemy w dobrych okolicznościach ze sobą żyli na serwerze, a jak nie, to dostarczymy dużo rozrywek.
Co 15 minut będziesz porywany.
Oj, mam nadzieję. Mam nadzieję, Izo. Dziękuję wam wszystkim. Dzięki Diables za codzienne ogarnianie ekipy. Wislaut i Drake'i dla Diablesa. Dzięki Torek.
Brawa!
Dzięki Torek, że mimo swojego bedtime'u wpadałeś na gierki.
Głowa bił.
Nie bedtime! No, Jezu, no nie mogę.
Brawo.
Dzięki!
Czas wyjść z tej gry. Może zobaczymy cię w niej we wrześniu.
Dobra, nara, lamusy.
My friend.
Trzymajcie się.
Łezka się w kombinezonie kręci.
Cześć. Do juterka, do juterka.
Siema! Siema!
<laughs>